Siedzieli przy śniadaniu w restauracyjnej sali hotelu Orbis w Bydgoszczy, niemal pustej ze względu na wczesną porę. Major Władysław Kowalski, przyjaciel Józefiaka jeszcze ze szkoły oficerskiej M O, pełnił honory gospodarza województwa. Rozmowa toczyła się leniwie. O starych kolegach, awansach, a także o sprawach czysto męskich, kto aktualnie z kim i dlaczego. Więc w końcu przygnało cię do Bydgoszczy, powiedział z uśmiechem Kowalski. Gdyby nie sprawa Kurzbacha, nigdy bym chyba nie doczekał wizyty kolegi ze stolicy. Za niskie progi. Daj spokój, z zażenowaniem tłumaczył się Józefiak. Przecież wiesz, ile jest pracy. Mało masz jeszcze odwiedzin różnych gości z Warszawy? Myślę, że do nich nie tęsknisz. Wyobraź sobie, nie tak znów wiele. U nas panuje spokój, więc inspektorzy mają inne zmartwienia, a atrakcyjne kurorty są u sąsiadów. Spokój, jeżeli nie liczyć tych cholernych pożarów. Istna plaga. Zresztą nie tylko u nas. A co u ciebie? Prywatnie czy służbowo? Prywatnie. Słyszałem, że wreszcie się żenisz. Dotarło do Bydgoszczy? A to plotkarze. Józefiak był wyraźnie zdziwiony. Myślałem, że obiektem zainteresowania bliźnich po fachu są wyłącznie żonaci koledzy. To się znów przeliczyłeś. Widziano cię na urlopie z bardzo przystojną dziewczyną w czerwonej sukni. Wyglądała podobno przy tobie jak kolejowy sygnał. Nie mogli więc cię nie dostrzec. Kiedy chcesz wrócić do Warszawy? Zmienił temat, widząc zmieszanie swojego gościa. Niewiele mam czasu. Nie więcej niż dwa dni. Rozkręcam tę sprawę w różnych kierunkach i muszę jej osobiście pilnować. Bardzo liczę na twoją pomoc. Kowalski znów energicznie potrząsnął głową. W porządku, jakoś zdążymy. Zresztą coś niecoś już o tym wiemy. Józefiak niecierpliwie poruszył się na krześle. Jak trafiliście na ślad tego Kurzbacha? Jak trafiliśmy? Normalnie. Mieszkał taki przed wojną w Bydgoszczy i był tu zameldowany. U nas się zresztą o takich pamięta. Głos jego zabrzmiał niezwykle twardo. Są bowiem sprawy, o których zapomnieć nie wolno. Więc gdy nadałeś dalekopisem prośbę o sprawdzenie, czy mieszkał taki w Bydgoszczy, chłopcy uwinęli się bardzo szybko. Sprawdzili stare księgi meldunkowe i odnaleźli twojego Kurzbacha. Dostałeś przecież naszą odpowiedź. Bardzo lakoniczną. Zawsze byłeś leniwy w pisaniu. Pytam, bo trapią mnie wątpliwości, czy jest to aby ten, którego poszukujemy. Poza imieniem i nazwiskiem oraz naciąganym wnioskiem nic więcej o nim nie wiemy. Tak, w zamyśleniu powiedział Kowalski. Nic na ten temat poradzić nie mogę. Sam sprawdzisz, sam ocenisz. Myślę, że gra jest warta świeczki. Trudno uwierzyć, że był to tylko przypadek. Natomiast tego drugiego, jak mu tam Szyszka, nie mogliśmy dotąd odnaleźć. Ale szukamy, nie trać więc nadziei. A propos, zapytał niespodziewanie, byłeś przed wojną w Bydgoszczy? Nie, nie byłem. Dlaczego pytasz? Bo ma to istotne znaczenie. Lepiej rozumiałbyś tę sprawę. Jaką?
No tę właśnie, którą prowadzisz. Józefiak wyraźnie się zniecierpliwił. Posłuchaj, Władek, powiedz wreszcie po ludzku, o co chodzi. Co wiesz o tym Kurzbachu? Kowalskiego jednak nie było łatwo zmusić do szybszych wyjaśnień. Leniwie sięgnął po paczkę klubowych leżącą na stole. Potem zapalił i zaciągnął się dymem. Postronny widz, obserwujący jego niedźwiedziowate ruchy, postać więcej niż korpulentną, zaawansowaną łysinę i dobroduszny wyraz twarzy, tylko przy znacznej fantazji mógłby domyślić się, że przy restauracyjnym stoliku siedzi jeden ze zdolniejszych funkcjonariuszy miejscowej służby kryminalnej, pracujący już w tym fachu ponad dwadzieścia lat. To zależy od tego, czego pragniesz się o nim dowiedzieć i w jakim zakresie interesuje cię przeszłość Kurzbacha. Chcesz poznać tylko fakty dotyczące jego osoby, czy też na tle ówczesnej sytuacji, w jakiej żył i działał? Dziwne pytanie, obruszył się Józefiak. Chcę wiedzieć o nim wszystko. Kowalski uśmiechnął się dobrotliwie. Wszystko? Masz wygórowane ambicje. Wystarczy, że wiemy, iż taki był, kim był i że działał w Bydgoszczy. Reszty możemy się tylko domyślać. Rozumiesz? Widzę, że nie obejdzie się jednak bez małego wykładu z historii najnowszej. Ile mamy czasu? Jest dopiero dziewiąta. Józefiak spojrzał na zegarek. Chyba zdążymy. Napijesz się jeszcze kawy? Z przyjemnością, tylko bez mleka. Na początku małe zastrzeżenie. O tak, z ostrożności procesowej. Pamiętaj, nie jestem historykiem i dlatego w tym, co powiem, może być wiele uproszczeń czy niedokładności. Urodziłem się w tym województwie i mam subiektywny stosunek do spraw, o których będę mówił. I nic na to nie poradzę. Tu przecież zamordowano moją rodzinę. Nie mam zamiaru cię agitować, ale nie wyobrażasz sobie nawet, ilu gorących patriotów zamieszkuje od setek lat na Pomorzu i jaką straszną śmiercią nieraz ginęli z rąk Niemców. Szczególnie w czasie ostatniej wojny. Sąsiad Niemiec denuncjował sąsiada Polaka, kolega kolegę, znajoma znajomą, załatwiając od przy okazji jakieś porachunki osobiste lub zaspokajając najniższe instynkty. Wybuch ich nienawiści do tego, co polskie, był wręcz niespotykany. Kto tego sam nie przeżył, wątpię, czy to zrozumie. Nie chcę przez to powiedzieć, że wszyscy Niemcy żyjący do wojny w Polsce okazali się później zdrajcami i hitlerowcami. Byłoby to niedopuszczalnym uproszczeniem. Na pewno nie wiesz, że w Polsce przed tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym rokiem działały nawet dwa niemieckie stronnictwa o antyhitlerowskim programie. Niemiecka Socjalistyczna Partia Ludowa, Deutsche Sozialistische Arbeitspartei i Chrześcijańska Partia Ludowa, Deutsche Christliche Volkspartei. Losy wielu członków obu tych stronnictw po napadzie Hitlera na Polskę były również nie do pozazdroszczenia.
Niestety, stanowili oni jedynie zdecydowaną mniejszość. Większość Niemców zamieszkałych do wojny w Polsce popierała niemal jawnie hitleryzm. A było ich niemało, jeśli się zważy, że do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w naszym kraju niemiecka mniejszość narodowa liczyła około osiemset tysięcy, w tym ponad sto tysięcy w samym województwie pomorskim. Polityka naszego sanacyjnego rządu była naiwna i niekonsekwentna. Niemcy, którzy mieszkali w Polsce, korzystali z największych możliwych swobód i przywilejów. Natomiast Trzecia Rzesza nie poczuwała się do żadnych międzynarodowych zobowiązań wobec polskiej mniejszości zamieszkałej w Niemczech. Tę polską mniejszość w Trzeciej Rzeszy prześladowano od najdawniejszych lat. Czy zdajesz sobie sprawę, że nasi Niemcy wydawali w Polsce do wojny sto pięć gazet i czasopism w języku niemieckim, swobodnie organizowali się w przeróżnych stowarzyszeniach, związkach, spółdzielniach i im podobnych? Powiesz może, że na tym polega tolerancja? Spójrzmy, co z niej wynikło. W Polsce działały swobodnie niemieckie partie polityczne o wręcz niemaskowanym prohitlerowskim programie. Na przykład Partia Młodoniemiecka, Jungdeutsche Partei czy Zrzeszenie Niemieckie w Poznańskiem i na Pomorzu, Deutsche Vereinigung für Posen und Pomeranien. Niemcy w Polsce stanowili grupę dobrze sytuowaną pod względem materialnym, pomagającą sobie wzajemnie. Doniesienia Polskiej Służby Wywiadowczej i Policji Państwowej o faktycznej działalności tych ugrupowań pozostawały najczęściej bez reakcji ze względów politycznych. Gdy na to wszystko patrzyłem, po prostu trafiał mnie szlag. I tak sobie rosła piąta kolumna na naszych oczach. Organizowała się, krzepła, uzbrajała i planowała zakrojone na wielką skalę prowokacje i dywersje. Kowalski przerwał na chwilę. To było tak, podjął na nowo. Jak długo Hitler nie występował jawnie przeciwko Polsce, tak długo nasi Niemcy, poza uprawianym szpiegowstwem gospodarczym, politycznym czy wojskowym, zachowywali na zewnątrz lojalność. Ale od października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku zaczęli powoli zrzucać maskę. Nastąpiły akty dywersji, sabotaże, organizowanie i podjudzanie do pogromów żydowskich, jawne propagowanie faszyzmu czy nawet akty terroru. Wtedy też, a może nieco wcześniej, zaczęli także przygotowywać listy niebezpiecznych Polaków. Wiesz, ilu mieszkańców Bydgoszczy zamordowali hitlerowcy? Nie wiem, ze wstydem przyznał Józefiak. Tak też myślałem. Ponad trzydzieści sześć tysięcy. Masowe mordy zaczęły się od pierwszego dnia wkroczenia wojsk niemieckich do Bydgoszczy. Wojsko rozstrzeliwało nie gorzej od wytrawnych oprawców z Gestapo czy S S. Znów przerwał i sięgnął po kolejnego papierosa. No tak, pewnie się zastanawiasz, po co ja ci to wszystko mówię. Otóż niejaki Alfred Kurzbach, którym obecnie się interesujesz, zamieszkały od lat w Bydgoszczy i wykarmiony polskim chlebem, był właśnie członkiem Deutsche Vereinigung, które zajmowało się bardzo brzydkimi sprawami. Jedni organizowali niemiecką siatkę wywiadowczą, inni organizowali grupy dywersyjne. Jeszcze inni, ci bogatsi, finansowali przedsięwzięcia, a wszyscy serdecznie nienawidzili Polski i Polaków.
Rozumiem. Dobrze, że mi to wszystko powiedziałeś. Nie bardzo się orientowałem w tych sprawach. Co wiemy o działalności samego Kurzbacha? To właśnie jest szkopuł. Wiemy na pewno, że był członkiem Deutsche Vereinigung i to niewątpliwie aktywnym, ale niewiele więcej. I dlatego znów musimy sięgnąć do historii. Już w owym czasie powszechnie było wiadomo, że Hitler jedynie szuka jakiegoś pretekstu mającego usprawiedliwić napaść na Polskę. Rzekome prześladowania niemieckiej mniejszości w Polsce miały być właśnie jednym z pretekstów dla inwazji zbrojnej. Cóż jednak czynić, gdy prześladowań takich w rzeczywistości nie ma? Trzeba je sprowokować, a najlepiej samemu je stworzyć. I w ten sposób dobrnęliśmy do drugiego rozdziału naszej historii. Dzisiaj wiemy, że członkowie Deutsche Vereinigung oraz Jungdeutsche Partei, wspomagani przez specjalnie przeszkolonych i w tym celu przysłanych do Polski niemieckich agentów, opracowali plany niespotykanych prowokacji. Planowali między innymi wysadzenie w powietrze niektórych szkół niemieckich, między innymi przy ulicy Pierackiego numer dwa czy Wamińskiego trzynaście. Planowali podpalenie teatru przy ulicy Gdańskiej sześćdziesiąt osiem oraz innych obiektów. Gdyby plany te zostały zrealizowane, Niemcy mogliby krzyczeć na cały świat o polskich bestialstwach w stosunku do Niemców. Słynna prowokacja i dywersja we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku to tylko realizacja tych samych planów i celów. Jaki był udział w tych zbrodniach Alfreda Kurzbacha, tego znowu nie wiemy. Możesz jednak założyć w ciemno, że Alfred Kurzbach był w jakiś sposób w te sprawy zamieszany. Kowalski przerwał, nalał z dzbanuszka kawy do pustych już filiżanek. Z pudełka wyjął znów papierosa. Józefiak podał mu ogień.